Dzień dobry moi kochani. Dziś kolejna inwestycja, taka troszkę nietypowa, bo robimy ogrzewanie podłogowe w serwisie samochodowym. AMG, Lisowice. Co tam, Andrzeju? Rozmierzamy?
No, liczymy, liczymy, tak.
Tak, moi drodzy, no to był projekt, ale projekt nie przewidywał tego. To musieliśmy wyciąć, ponieważ będzie tu podnośnik przykręcony, będzie pełne zbrojenie i nie ma możliwości, żeby ktoś coś tutaj ułożył. Tu nic nie może być, więc musimy poprzestawiać te pętle, tak żeby nam się to wszystko ładnie zmieściło. Dodatkowo musimy zrobić tutaj jeszcze w betonie przepust na rury hydrauliczne do podnośnika. Czyli jak widzicie, projekt uległ modyfikacji. Tak. Dobra. Musimy to rozmierzyć, ustawić i brać się za układanie. No i mamy gotowe ogrzewanko. Wszystko rozłożone zgodnie z nowym planem. Pętle wyszły nam krótsze niż były wcześniej zaprojektowane, ale to będzie skutkowało po prostu wyższą mocą tych pętli tutaj. No niestety musieliśmy wyciąć ten kawałek, który sobie inwestor życzy, żeby mógł sobie swobodnie tam coś przykręcić, jakiś podnośnik. Także będzie dobrze. Reszta planu do realizacji. Także powoli <laughs> rozbudowujemy. Także teraz czekamy na zalanie podłogi. No i oczywiście będzie maszynownia do zbudowania, bo do tej pory było to grzane kotłem elektrycznym, a kawałek hali tutaj, moi drodzy, jest do ogrzania. Opowiedz nam, dlaczego zdecydowałeś się na ogrzewanie podłogowe w swoim warsztacie?
Ze względu na ekonomię, na dobre ogrzewanie, brak hałasu, cisza i ciepło, to jest w warsztacie, jak się pracuje dłuższy czas, bardzo ważne. Dlaczego jeszcze? Dlatego, że wjeżdżam mokrym autem, jest wysuszone, po paru godzinach jest suche, śnieg i wszystko nam wysusza auto. Jest po prostu ciepło, po otwarciu drzwi, bram wjazdowych i tak dalej, po zamknięciu jest momentalnie znowu wyrównana temperatura.
No masz porównanie z tego, co miałeś wcześniej. Wcześniej miałeś też nadmuchowe.
Tak. Ja połowę hali miałem już ogrzewanie podłogowe, teraz druga część hali jest uzbrajana i zalewana też z ogrzewaniem podłogowym. No i jest to rewelacyjne. Jest to rewelacyjne na pewno finansowo też, bo Nagrzanie betonu i trzymanie temperatury jest bardzo długie i nie jest tak do wychłodzenia.
Czyli przyszłym mechanikom polecasz.
Polecam, jak ktoś ma własny warsztat, własne hale, własne duże hale, małe, podłogówkę, jak najbardziej tak. Zaznaczać sobie, gdzie są podnośniki, żeby nie przewiercić na przykład przewodów i tak dalej.
No tak jak teraz planowaliśmy.
Tak jak tutaj mamy plan na montaż podnośnika i także, że bardzo, bardzo polecam.
No i dzięki temu możesz zamontować pompę ciepła, bo przy nadmuchowym niestety musiałbyś mieć źródło ciepła wysokotemperaturowe, co ci od razu uniemożliwi pompę ciepła.
Tak, tak. Oczywiście, no. Oczywiście, że tak, że mam na hali pompę ciepła, będę miał podłączoną i także, że nie muszę mieć kotłowni, nie muszę mieć ognia otwartego, czyli różnego strażaka, kominiarza i tak tym podobnym.
Tak, to co ci kłopotów przysparza tutaj, bo masz niestety paliwo, olej i cudze auta.
To dosłownie, tak, tak. No dosłownie, tu jest niewskazane mieć kotłowni i różnych takich rzeczy. Hala ma 860 metrów kwadratowych, teraz jest około 600 metrów podłogówki i tamtą zimę było rewelacyjnie. 18 stopni praktycznie non-stop.
Czyli wystarczająca temperatura do pracy.
No oczywiście.
Biuro oczywiście oddzielnie grzane.
Tak, biuro ma podłogówkę na parterze na piętrze, też jest osobnym układem do grzania, jest też bardzo ciepło, bardzo fajnie i to jest inna temperatura niż na dmuchowe.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Jak widzieliście opinię właściciela warsztatu, warto zamontować ogrzewanie podłogowe. Dużo, dużo plusów. Moi drodzy, ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, a do serwisu Mercedesa zapraszam do warsztatu. Ja też tu serwisuję swoje auto.